Witam pięknie. Rozmówki polsko-piłkarskie na tapecie, cykl, w którym opisuję sytuację klubów Ekstraklasy po rundzie jesiennej, oceniam mocne i słabe strony. Jest 12. zespół naszej Ekstraklasy, Wisła Kraków. Chciałbym dzisiaj poopowiadać o Wiśle Kraków. No i zaczynamy. Tak samo formuła, cały czas powtarzam, jest taka sama. Będziemy wybierać mocne i słabe strony, oceniać ogólnie zespół i na koniec dawać gwiazdkę za rundę jesienną. Staram się oprócz tego, że oceniam rundę jesienną, oceniać całokształt tego, co dzieje się w ostatnich latach w danym klubie, więc czasami jeżeli jakaś moja wycieczka słowna będzie w stosunku do danego klubu różnica 2, 3 czy 4, 5 lat, to po prostu oceniam całokształt, nie tylko co się dzieje w rundzie jesiennej, ale ogólnie skupiam się na tym, co działo się przez te minione kilka miesięcy. Zaczynajmy. Wisła Kraków, powtarzam, 12. zespół naszej Ekstraklasy po rundzie jesiennej. Mocne i słabe strony. No tutaj wybrałem po trzy mocne i słabe strony. Jest nowy trener od kilku tygodni w Krakowie, pracuje trener Peter Hyballa. Czemu dałem go jako mocną stronę? Moim zdaniem jest to trener taki z charyzmą, trener, który postawi na swoim, trener, który po prostu żyje na ławce. Widać, że ma znakomitą przeszłość, jeżeli chodzi o szkolenie, bo sprawdzałem jego CV, jeżeli chodzi o przeszłość trenerską i wygląda to imponująco, no bo to jest niemiecko-holenderski trener, który urodził się w Niemczech. Gdzieś tam ma też korzenie holenderskie, ma paszport holenderski, ale jako trener pracował już od 24, 7 lat w sumie, bo prowadził taki malutki zespół Borussia Bocholt, to jest taki zespół młodzieżowy, później były niemieckie Preußen Münster. Pracował przede wszystkim z młodzieżą U17, U19, pracował też w Wolfsburgu, też U17, U19, w Dortmundzie, samodzielnie prowadził Alemanię Aachen w sezonie 10-11, byli juniorzy Red Bull Salzburg, austriackiego klubu, prowadził samodzielnie Sturm Graz, Bayer Leverkusen, też znowu młodzieżowe zespoły, no i jako samodzielny trener seniorów prowadził ostatnio NEC Nijmegen z Holandii, Dunajską Stredę, z którą toczył boje z Cracovią w eliminacjach Ligi Europy. No i ostatnio przed Wisłą Kraków prowadził holenderską Bredę. Wydaje mi się, że nigdy staram się oceniać pozytywnie trenerów z Polski i zawsze to robię. Zawsze wywyższam ich, jeżeli chodzi o pracę i uważam, że wcale polscy trenerzy nie są gorsi od tych zagranicznych, ale wydaje mi się, że Peter Hyballa może poukładać po swojemu krakowską Wisłę. Potrzebny jest ten trener, bo za chwilę też do tego przejdę, ale gdyby nie to zwycięstwo z poznańskim Lechem w ostatniej kolejce rundy jesiennej, Krakowianie byliby na przedostatnim miejscu i mieliby tylko jeden punkt przewagi nad ostatnim zespołem w tabeli pod Beskidziem. Mocną stroną wydaje mi się, że tutaj bracia Błaszczykowscy, jeden z braci Błaszczykowskich jest prezesem klubu. Bracia Błaszczykowscy działają jako takie, można powiedzieć, właściciele, no, chcą poukładać tą Wisłę. Pamiętamy sytuację z rzekomym Van Nali, który miał przejąć Wisłę, <laughs> gdzie czekano na ten przelew. To było na przełomie roku przecież 2 lata temu. No i w pewnym momencie wydawało się, że Wisła po prostu upadnie, że zacznie gdzieś tam od niższych lig. Jednak udało się uratować, była zbiórka pieniędzy, pojawili się ludzie, którzy chcą uratować, pojawił się Jarosław Królewski, pojawili się właśnie bracia Błaszczykowscy i uratowali tą Wisłę. I ja się bardzo cieszę, bo ja żyłem w czasach, kiedy powstawała ta potęga telefoniki Bogusława Cupiała, druga połowa lat 90., kiedy Wisła skupowała hurtem wszystkich najlepszych ekstraklasowców. To nie było tak jak dzisiaj, że Wisła Cupiała, kiedy prezes Cupiał zaczynał z telefoniką wchodzić do Wisły, Wisła skupowała zagranicznych piłkarzy. Wisła skupowała wtedy najlepszych polskich ligowców i tworzyła wielką Wisłę, bo Wisła później toczyła fantastyczne boje z Barceloną, z Realem i grała w europejskich pucharach. Mimo że nigdy nie dostała się do Champions League, była o krok w meczu z Apoelem Nikozja. W Nikozji prowadziła do końcówki 2-1 i miała awans do fazy grupowej Champions League. No minimalnie przegrała 3-2 w dwumeczu. Tak samo w Atenach z Panathinaikosem odpadła w decydującej fazie za trenera Jerzego Engela. To powtórzę, Wiślacy skupowali wtedy najlepszych polskich ekstraklasowych piłkarzy. Była tam potęga i właśnie mam sentyment do Wisły, bo Wisła moim zdaniem nie powinna być tu, gdzie jest, nie powinna być na tym miejscu w tabeli, gdzie jest. Jest piękne miasto, jest stadion, są kibice i wierzę, że ta Wisła dzięki właśnie braciom Błaszczykowskim, dzięki panu Jarosławowi Królewskiemu, że ta wielkość Wisły Kraków wróci gdzieś do łask, no bo ostatni sezon 10-11 zespół z Krakowa zdobył ostatnie swoje Mistrzostwo Polski za trenera holenderskiego, co ciekawe, Roberta Maaskanta. Teraz jest trenerem Peter Hyballa, trener niemiecko-holenderski. No, widziałem wywiad na TVP Sport, gdzieś tutaj na YouTubie pojawia się ten krótki, chyba 6-minutowy wywiad z panem Hybalą. No, wydaje się ciekawym szkoleniowcem, wydaje się, że ma doświadczenie, czy to z młodzieżą, czy to z pracy z dorosłymi zespołami, że jakoś tą Wisłę poukłada, że kibice w Krakowie będą mieli jeszcze wiele powodów do radości i że Wisła jakoś wyciągnie się z tych tarapatów. Choć uważam, że nie ma nawet tematu, że Wisła by spadła w tym sezonie, bo to nie dość, że spada jeden zespół, to wydaje mi się, że jest kilka o wiele słabszych zespołów. I trzecią mocną stroną, jaką wybrałem, jeżeli chodzi o Wisłę, jest to miasto z klimatem do grania. No właśnie, Kraków jest drugim pod względem wielkości miastem w Polsce. Kraków ma wielkie możliwości, Wisła ma wielkie możliwości, no stadion, tak jak mówię, kibice. Brakuje mi jedynie tej bazy, no bo ostatnio mówiłem o Cracovii, że powstaje pod Krakowem baza w Rącznej, ale Wiślacy niestety nie mają swojej bazy. Wisła Kraków trenuje w Myślenicach i to jest właśnie wielki minus, że krakowski zespół musi jeździć 30 km do Myślenic i trenować. To też jest wielki minus, że nie mają swojego zaplecza, że w Krakowie gdzieś nie mają swojej bazy. To jest minus dla Wisły. Nie wiem, jak właściciele zapatrują się na ten temat, czy dalej ta baza będzie w Myślenicach, czy będzie gdzieś indziej, ale to jest bardzo ważne, żeby Wisła, taki klub, tak wielki klub, bo na pewno bracia Błaszczykowscy i pan Królewski będzie chciał, by ta Wisła jakoś wracała na swoje tory, że to wszystko będzie się zmieniało na plus, jeżeli chodzi o młodzież, jeżeli chodzi o tą bazę, bo to jest bardzo ważne w dzisiejszej piłce nożnej i każdy z nas to wie. Przejdźmy do słabych stron. No niestety brak wyników od kilku lat, czyli to, co jest w gablocie klubowej. Nie ma tych pucharów, nie ma tych trofeów. Wisła 10 lat temu była ostatni raz mistrzem Polski, no i później była niestety spadkowa, taka strefa spadkowa, jeżeli chodzi o wyniki, granie w dolnej ósemce i to wszystko powodowało, że nie było tych wyników. No też zmiany kadrowe, przychodzili słabi piłkarze, często na tych Polaków stawiało się za mało, przychodzili piłkarze z zagranicy, którzy mieli jakieś ciekawe CV, ale później okazało się, że jest problem z nimi, nieprzygotowani i to powodowało, że ta Wisła niestety była w dolnych rejonach tabeli i od kilku lat tak jest, że Wisła bardziej patrzy w dół niż w górę, czy coś będzie się dobrego działo. No właśnie, i drugim minusem, jeżeli chodzi o Krakowian, jest to, co powiedziałem, są to przeciętni obcokrajowcy. Ja za chwilę też do tego przejdę, bo odniosę się do tego, co dzieje się teraz w kadrze zespołu Wisły Kraków, ale wielokrotnie no, Wisła miała tak zwaną czutkę, jeżeli chodzi o sprowadzenie dobrych piłkarzy z zagranicy, ale często też nie trafiała z transferami, no bo pamiętam czasy Kalu Uche, to był fantastyczny transfer i uważam, że takich piłkarzy w Wiśle było więcej, ale też zdarzali się piłkarze, którzy gdzieś tam przychodzili bez blasku, bez błysku i po prostu za jakiś czas odchodzili, a niestety takiemu piłkarzowi też trzeba było płacić. No i niestety to jest wielki minus. No i właśnie ostatnim z minusów ja sobie wybrałem nie do końca jasna sytuacja finansowa klubu, no bo bracia Błaszczykowscy, no bo Jarosław Królewski, no bo jacyś nowi właściciele, no bo jakiś nowy pomysł, ale wydaje mi się, że nie do końca jeszcze wiadoma jest i nie do końca jest przede wszystkim jasna sytuacja Białej Gwiazdy, jeżeli chodzi o finanse, ale to wszystko mam nadzieję, że będzie się zmieniało na plus, bo tak jak mówię, no nie wyobrażam sobie, żeby Wisła grała gdzieś za chwilę na trzecim czy czwartym froncie, tak jak to jest z Ruchem Chorzów, z Polonią Bytom, z Polonią Warszawa, z uznanymi markami, które zdobywały tytuły mistrza kraju, a tułają się gdzieś na czwartym froncie. To jest bardzo niepotrzebne i mam nadzieję, że właśnie właściciele Wisły, <clears throat> przepraszam, nie doprowadzą do tego, że Wisła będzie tam, gdzie te zespoły, które wymieniłem.
No i jak zwykle wybieram najlepszego piłkarza rundy jesiennej i rozczarowanie Yaw Yeboah, skrzydłowy z Ghany, młody chłopak, dwudziestokilkuletni. Wydaje mi się, że to fajny transfer, taki szybki skrzydłowy, bardzo fajnie dogrywa, potrafi grać na jeden kontakt, zwinny, to jest bardzo ważne do grania szybkiego. Tak jak się gra w Europie, teraz już nie ma czasu na zastanowienia, trzeba szybko wymieniać piłkę na jeden kontakt, szybkie przemyślane akcje, przerzucanie gry z obrony do ataku, mądre podania, mądre składne akcje i on, wydaje mi się, że ten Yaw Yeboah jest stworzony do tego. Zawodnik, który ma bardzo ciekawą taką charakterystykę, jeżeli chodzi o piłkarskie granie, no i dlatego ja go tutaj wyróżniłem, tak jak mówię, Yaw Yeboah w tym sezonie zagrał w 12 meczach i strzelił 3 gole dla Wisły w tym sezonie, w tej rundzie poprzedniej. Tak więc jest statystyki jak na skrzydłowego, który lubi też schodzić do środka, jak najbardziej ja oceniam tego piłkarza na plus. No i rozczarowanie ten kosowski Czarnogórzec, że tak nazwę, Fatos Beqiraj, 32-letni zawodnik, który gdzieś tam strzelał w Izraelu, w Maccabi Netania ostatnio bramki. Zero goli, zero goli jak na zawodnika, snajpera, napastnika, który był królem strzelców w Czarnogórze. Widzę tutaj Budućnost, był mistrzem kraju w Chorwacji z Dinamem Zagrzeb, był królem strzelców Dinama Zagrzeb, ale to było dawno, 8-9 lat temu, ostatnio w Netanii w 54 meczach w Izraelu strzelił 20 goli. W tym sezonie w barwach Wisły w 10 meczach 0-0. No jest to dla mnie rozczarowanie i to zawodnik, który nie rokuje na przyszłość, no rocznik 8-8, no też dajmy sobie spokój czasami. Wydaje mi się, że polscy prezesi i polskie kluby po prostu ściągają takich zawodników, żeby tylko załatać tą dziurę. Nie zastanawiają się nad przyszłością, nie zastanawiają się nad tym, że właśnie taki zawodnik może nie odpalić albo odpali po czasie, kiedy już będzie za późno, kiedy już to jego CV po prostu będzie bardziej zakurzone, tak w cudzysłowie powiem. I ściągani są tacy piłkarze i cały czas ja mówię takim piłkarzom nie. I moim zdaniem ten Fatos Beqiraj też wielkiej kariery w tej Wiśle nie zrobi. Może będę się mylił, ale wydaje mi się, że tak będzie. Transfery. Felicio Brau Forbes, 8 meczów, 3 gole. No i właśnie, no to tutaj zawodnik, który te bramki jakoś tam strzela i w Rakowie strzelał. 10 goli miał sezon, że strzelił w Rakowie. Teraz strzela dla Wisły 8 meczów, 3 gole. Coś tam czytałem, że być może odejdzie. Zobaczymy. Jest Adi Mehremić, zawodnik z rocznika 92. Jest to Bośniak. Przyszedł do Wisły 8 meczów, 1 gol. Grał w Aves portugalskim, w Karpatach Lwów. Puchar Krajowy z Żeleznicarem, był na Słowacji, był na Łotwie, był w Bośni przede wszystkim, no bo jest Bośniakiem. Czy to CV jest jakieś nadzwyczajne? Nie, no 28 lat. Zawodnik, który też niczego wielkiego już w swojej karierze moim zdaniem nie wymyśli. Nie wiem, przeciętnie oceniam ten transfer. No jest Yaw Yeboah zdecydowanie na plus ten zawodnik.
Podoba mi się, tak jak mówię, i jak najbardziej. No i jest ten Fatos Beqiraj, no na minus zdecydowanie. No i Michal Frydrych, który w Slavii Praga zdobył 3 tytuły mistrza kraju, mistrza Słowacji, środkowy obrońca, bardzo dobry, 30-letni, aż 9 goli w lidze czeskiej w barwach Slavii Praga w ostatnich kilku sezonach. No solidny transfer. Myślę, że Brown Forbes na malutki plusik, na plus Yaw Yeboah i na taki też malutki plus Michal Frydrych. No na minus na razie nie przekonują mnie Mehremić i właśnie Beqiraj. Myślę, że kibice Wisły ze mną się tutaj zgodzą. Zobaczymy, co czeka Wiślaków od przyszłego roku, od przyszłej rundy, jak to będzie wyglądało, czy sytuacja kadrowa ulegnie zmianie, kto odejdzie, kto przyjdzie. Nad tym też będę się zastanawiał, też będę to wertował, też będą pojawiać się filmy odnośnie transferów w naszej Ekstraklasie. Na pewno będę się do tego odnosił. No jest ciekawa sytuacja. Najważniejsze, tak jak mówię, już przechodząc do oceny ogólnej Wisły, najważniejsze teraz dla Wisły jest ta stabilność finansowa, stabilność, jeżeli chodzi o skład i to, żeby ten nowy trener Peter Hyballa po Arturze Skowronku, nie wiem, czy poukładał, czy pozmieniał, czy zrobił to, żeby ta Wisła grała lepiej, no bo ja ogólnie oceniam Wisłę na 2,5 gwiazdki. No ktoś powie, że być może za dużo, być może za mało. No to jest zespół, który moim zdaniem powinien notować wyższe miejsca w tabeli, ale powinien, no nie jest takie proste. Też 2,5 gwiazdki, no bo Wisły nie ma już w Pucharze Polski. Odpadła w Ostrowcu Świętokrzyskim z KSZO. Jest to też rysa, taka mała rysa na krakowskim klubie, że zespół z czwartego frontu, z trzeciej ligi ogrywa zespół byłych mistrzów Polski, zespół z Ekstraklasy. I tu też wydaje mi się, że jest wielki minus. Ja oceniam na 2,5 gwiazdki z taką nadzieją pewnie dla Was, dla kibiców Wisły, że ten Peter Hyballa coś pozmienia, że to będzie lepsza Wisła, że poukłada te klocki. No bo jeżeli patrzę na kadrę zespołu już tak skupiając się, no to są ciekawi zawodnicy. Jest Mateusz Lis w bramce, Michał Buchalik, tu jest fajna rywalizacja, doświadczony Łukasz Burlika, ten młody Hojo Kowalski, Maciej Sadlok, też bardzo doświadczony, Wulner Basza, Błaszczykowski Kuba przede wszystkim, legenda Borussii, legenda Wisły, doświadczony Rafał Boguski, który też zawsze może pomóc, Michał Mak, jest młody Plechwka, jest Savić, jest Georgi Żółkow, który też jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, reprezentant Kazachstanu, Yaw Yeboah, a młodziutki Aleksander Buksa, 17 lat, już chłopak ma 4 gole na swoim koncie w Ekstraklasie. Więc ta kadra zespołu nie jest wcale taka słaba i to miejsce 12 w lidze, no moim zdaniem jest zdecydowanie za niskie, no ale tak jak mówię, wszystko okaże się wiosną, wtedy myślę, trener Hyballa teraz będzie miał więcej czasu na jakieś takie podsumowania, na pracę z tymi zawodnikami, pozna ich na treningu, będzie wiedział, jakie zadać im bodźce, żeby dobrze reagowali. No i mam nadzieję, że to wszystko się poukłada, bo tak jak mówię, no liczymy, że w Krakowie będą dwa mocne kluby, że ta rywalizacja Cracovia-Wisła cały czas będzie na jak najwyższym poziomie, no bo to jest ważne, by te rywalizacje przynosiły wielkie jakieś takie pokłady emocji, no bo wiemy, że na każdych derbowych pojedynkach, jeżeli te służby, policja, wojewoda pozwoli na to, to zawsze są komplety, czy przy Reymonta, czy przy Kałuży, czy 15, czy 30 tysięcy ludzi zawsze na te derby i zawsze te derby fajnie się ogląda nam kibicom, którzy są z różnych krańców Polski, zawsze się fajnie tą Ekstraklasę ogląda w meczach Wisły z Cracovią czy Cracovii z Wisłą. No i dobrze, to byłoby na tyle na dzisiaj. Wisła Kraków, tak jak mówię, podsumowanie na moim kanale. Jutro Sylwester, Nowy Rok, cały czas składam wszystkim wszystkiego dobrego, szczęśliwego Nowego Roku. No i będziemy obserwować, co się dzieje w naszej lidze, w naszych ligach, fanom naszej polskiej piłki, bo ja takowym się uważam cały czas. Staram się patrzeć pozytywnie, staram się odkrywać w tej naszej polskiej piłce to, co jest bardziej pozytywne. Oczywiście nie można zapominać, pamiętajmy, nie można zapominać o tym, co jest negatywnym, gdzie stoi nasza polska liga, jak wszystko dzieje się odnośnie trenerów, odnośnie piłkarzy, jak się trenuje, co się zmienia, na ile się zmienia, czy dobrze się zmienia, ale ja jestem fanem, jestem pasjonatą polskiej piłki. Ten kanał powstał zresztą po to i staram się patrzeć w przyszłość jak najbardziej w tych <laughs> kolorowych okularach i mam nadzieję, że też na kanale będę starał się Wam zaszczepiać tą bardziej pozytywną niż negatywną energię do polskiej piłki. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, szczęśliwego nowego roku. Dzisiaj było o Wiśle Kraków. Serdecznie pozdrawiam. Hej, trzymajcie się, cześć.